Witajcie w kolejnym odcinku Kammel Czanel. Moi drodzy, są dwie podstawowe sprawy, za które uwielbiam Kammel Czanel i tych, którzy oglądają ten program. Otóż po pierwsze to, że w ogóle go oglądacie, a po drugie to, że kiedy już go oglądacie, macie pytania. Co jakiś czas zbieram te pytania i na te najistotniejsze staram się odpowiedzieć. I dzisiaj jest dokładnie taki odcinek. Chodźcie. Taserex 90. Może coś o mimice twarzy podczas rozmów? Podczas rozmów twarz powinna być rozgrzana. Często mimika, szczególnie ta, która szkodzi kontaktom międzyludzkim, wynika tylko i wyłącznie z tego, że nerwy, stres, być może zaspanie, jeśli rozmowy odbywają się rano, po prostu nam ją usztywniają. Pierwsze, najlepsze ćwiczenie, które zapewnia rozgrzewkę twarzy, tak żeby pojawiały się na niej tylko właściwe miny, to tak zwana śliwka. Śliwka, czyli próba zbliżenia każdego elementu, jaki mamy na twarzy, włącznie z uszami, brwiami i czołem, do czubka nosa. A wygląda to mniej więcej tak. Drugi bardzo ważny element rozgrzewki to masaż obszaru między dwiema brwiami. To tam często kumuluje się stres, to tam często pojawia się bruzda, która sprawia, iż nawet jeżeli jesteśmy zrelaksowani, wyglądamy jak porządnie wkurzony samuraj, czyli trzecia propozycja to porządne rozgrzanie policzków. Paniom proponuję coś takiego rano przed nałożeniem makijażu, panom kiedykolwiek chcą, ważne, żeby nie działo się to w trakcie rozmowy. Porządne roztarcie policzków na wpół zamkniętą pięścią, ten obszar jest do tego idealny. Zresztą zobaczcie, jak to robią najlepsi. Wasil 1111. A jak sobie radzić z szybkim mówieniem? Gdy zaczynam wchodzić w jakiś fascynujący mnie temat, to nakręcam się tak, że po jakimś czasie nawet sam się gubię. Trochę jakbym gonił własne myśli. Widzisz? A co mają począć ci biedni słuchacze? Oni też się gubią, bo skoro ty nie doganiasz swoich własnych myśli, to tym bardziej oni nie mogą ich dogonić. Nie próbuj mówić dużo wolniej. Nie zaczynaj od tego. Mów dokładnie w tym tempie, w jakim mówisz. Jedyne co rób, to spróbuj znaleźć gdzieś pauzę. Pauza, krótka przerwa w mówieniu. Ona sprawi, że ludzie zdążą przyswoić to, co im powiedziałeś, ułożyć sobie to w głowie, zapamiętać i będą gotowi, żeby słuchać dalej. A zatem nie rezygnuj z szybkości, Tylko zainstaluj pauzę. W miarę regularnie. Kiedy kończy się jedna myśl, pojawia się pauza, zanim zacznie się druga myśl. Później znowu pauza i tak dalej, i tak dalej. A później to oglądaj Kammel Czanel i na pewno znajdziemy jakieś sposoby na to, żeby mówić trochę wolniej, ale cały czas dynamicznie. Cent 713. Czy mógłby pan opowiedzieć, jak pisać swoje wystąpienia, prezentacje oraz jak się ich uczyć? Na pamięć? Czy może mieć w głowie myśli, o czym się będzie mówić i po prostu tym się kierować? Przede wszystkim nigdy ze szczegółami, słowo po słowie, przecinek po kropce. Nie warto. Ale zacznij od tego, żeby obejrzeć odcinek numer 3. Tam opowiadam o tym, jak przygotowywać przemówienie. Najważniejsze to zamiast całego przemówienia wypisać sobie słowa klucze, wokół których będziesz obudowywał swoje pomysły. Tyle, że to nie wszystko. Czasami do głowy przychodzą genialne zdania z idealnym początkiem i świetną puentą. Te zdania po pierwsze warto zapisać, a po drugie nauczyć się ich na pamięć tak, żeby nigdy nie uległy zmianie, skoro są tak idealne. Ale przede wszystkim słowa klucze i wokół nich treść całego przemówienia. Nigdy na pamięć. Nie warto, bo wychodzi strasznie sztucznie i plastikowo. Odradzam. Pytania, wątpliwości, niejasności, wszystko to, co dotyczy Kammel Czanel i komunikacji, jeśli takowe macie, piszcie. Spróbuję na wszystkie odpowiedzieć, jak to wie, może za sprawą Waszej inspiracji zrobię też nowy odcinek. Tymczasem bardzo Wam dziękuję i pamiętajcie, do zobaczenia w kolejnym Kammel Czanel.
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away.